Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale, a jakże otwieramy nową serię, która kiedyś była na kanale, ale mm, w sumie pominę, ale no, była mało oglądalność, a teraz
Królestwo Myrtany zjednoczone.
Nazywam się Diego.
wracamy do
Jestem...
Nie interesuje mnie, kim jesteś.
starych, starych gierek.
Jesteś tu nowy, a do mnie należy dbanie o nowych.
No i zagramy dzisiaj sobie w Gothica jeden dobrymi, że tak powiem, pakami, czy, czy yy,
Na razie to tyle. Jeśli chcesz jeszcze trochę pożyć, słuchaj się mnie. Ale oczywiście nie będę ci przeszkadzał w ewentualnej próbie samobójstwa.
modami, o shaderami, czy tam teksturami innymi i zagramy sobie dzisiaj właśnie w Gothica.
To jak będzie?
Dobra, co?
Nazywam... Cóż, wewnątrz...
Przejdziemy go na kanale. Hmm.
Jak dostanę się do starego obozu?
Podążaj tą ści... pomiędzy...
Powiem wam tak, trochę mnie nudzi już yy, ten dialog, bo już go przerobiłem.
Gdzie...
Dlaczego mi pomogłeś?
Bo... A ja...
Ogólnie no historia naszego
Propozycja.
Tak, każdy jest...
bezimiennego bohatera, kto nie zna ten, znaczy kto zna ten wie pewnie.
A g...
Oni, ale...
Ale jeśli kto nie zna, jesteśmy po prostu skazańcami, który
Mam list do arcymistrza ma...
Czyż...
został
Jakiś mag.
Twoje...
zrzucony do kolonii górniczej.
A to dlatego... Na twoim...
Dlaczego?
Mag...
Yy, nie wiem, pod względem
Kim jest Gomez?
Gomez jest najpotężniejszym z magnatów kierujących handlem rudą.
skazania na takie jakby, nie wiem, pracę w koloniach czy coś takiego. Ale yy, dostaliśmy list od arcymistrza Kręgu Maga Ognia
Załóżmy, że chciałbym dołączyć do jego...
Przy bramie...
i mamy go wręczyć po prostu
Dzięki za...
Spotkamy...
temu arcymistrzowi. Może być ogólnie głos, to, głos trochę głośno, no ale to nic. No i zaczynamy naszą przygodę ogólnie. Zbieramy sobie tutaj co, co, co potrzebne. Ogólnie tu już trochę kiedyś pograłem w tego Gothica, także wiem, co mniej więcej jest. Powiem wam, że na tych teksturach... O, i to jest bariera, ogólnie tego lepiej unikać. Powiem wam, że na tych teksturach bardzo, bardzo fajnie się gra. Tylko na odcinku może tego nie widać, ale u mnie na monitorze jest to dosyć ciemno. Także mogę mieć trochę trudniej, będę się tutaj posiłko- posiłkował widokiem z O B S-a. No i co? No i musimy zrobić tak ogólnie, żeby nasza postać była jak najlepsza, żeby dawała sobie ze wszystkim radę, żeby żaden tam nam nie podskoczył i tym podobne. Także myślę, że to jest nie, nie, nieunikniony cel gry. Zrobię sobie pierwszy zapis, tutaj sobie już wcześniej grałem. Eee, także no musiałem się tam oswoić trochę z tymi, tymi teksturpakami, zobaczyć jak to jest i powolutku, powolutku sobie ogarniałem. Już pierwszy przeciwnik chrząszcz leci. Na początku radzę wszystko zbierać jak najlepiej. Oczywiście to się sprzeda też każdy, każdy pieniądz na wagę złota, czy tam tutaj to akurat są bryłki rudy. Także się nam przydadzą na sam początek gry, żeby, żeby się na wszystko tam lepsze bronie czy coś starczała. Ogólnie też na samym początku jest bardzo trudno, także się będę raczej posiłkował pewnym bugiem, który, który gracze Gothica znają. Kto nie zna, ten zobaczy, polecam. Myślę, że to nie jest jakieś tak bardzo, nie wiem, kodowanie czy, czy pójście na skróty. No bo mi się zaraz monitor przełączy.
Ale myślę, że to jest no po prostu w pewien sposób sobie ułatwienie rozgrywki, żeby, żeby można było sobie zagrać. Yy, nie będzie to aż tak długie, bo powiem wam, że chyba poza odcinkami może trochę coś tam po ekspie, yy, może coś tam porobię, jakieś małe zadanka czy coś takiego, ale postaram się, żeby, żeby robić to wszystko sprawnie. No i mamy pierwszego przeciwnika, kretoszczura. Dobra, poradziliśmy sobie, trochę nam tam zdrowia zabrał, ale to nic. Czy tutaj coś jest jeszcze? Raczej chyba nie. No dobra, lecimy dalej. Pójdę sobie tutaj do góry, bo do góry też są ścierwojady, też są kretoszczury, a to jest oczywiście jak najbardziej na plus, czyli darmowy, jakby początkowy exp, który ciężko zdobywać, a który jest bardzo ważny, no bo wiadomo, levelujemy postać jak, naj, jak najbardziej się da. I tu otwieramy skrzynkę, jest moneta, są strzały, bardzo ładnie. Idziemy dalej. To jest kopalnik, pochodnia, jest gdzieś też kilof. A dalej nic nie ma, także dobra, nic nie pozbieramy. Idziemy dalej. Nie, tutaj chyba nie wejdziemy. Iść tutaj. No i powiem wam, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tymi teksturpakami. Tym wszystkim, jak gracze Gothica potrafią y, zrobić na nowo, jakby gierkę odświeżyć. A ta gra jest chyba z dwa tysiące pierwszego roku, także jest bardzo, bardzo stara. Hmm. Dobra, ścierwojad padł. Tutaj gdzieś jest chyba następny, o tam. Mówię, to są małe na razie potwory, którymi sobie damy spokojnie radę. A, a, a exp teraz będzie pięćset, y, znaczy pięć, pięćset expa i mamy następny level. dziesięć punktów umiejętności, także dobra, goblin nie był już taki twardy. O, sześćdziesiąt expa to już jest dużo za niego, no ale, ale twardy był. Dobra, i tutaj mamy dwa kretoszczury. On jest młody. Dobra, jeden padł. No, możecie teraz słyszeć, jak sąsiad mi tam skutera pałuje. Znaczy nie mojego, ale swojego tam go. Dobra, i tutaj mamy co? Bryłkę rudy, która się na pewno bardzo przyda. Kubek. Mamy już trzy bryłki rudy, pochodnie jakąś, kubek. Dużo mięsa, także jest co, no, no, jest czym handlować jak na razie. No i teraz trzeba jakby stąd umiejętnie zejść.
No nie. Błagam, nie to. Będę musiał użyć Marvina chyba, nie? O Boże, będzie, że... Ta gra jest tak zbugowana, że no przepraszam, ale muszę użyć Marvina. Zapisać i no po prostu jakoś to przeżyć, bo nie lubię czegoś takiego, bo ta gra jest strasznie zbugowana. Teraz będzie, że oszukiwał albo coś, no ale jak widzicie, nie odnawiam sobie życia czy, czy, czy coś w tym stylu. Hmm. Także myślę, że to jest jakoś bardzo złe nie jest, bo tutaj są niektóre takie lokacje, które trzeba po prostu przejść kodem, czy, czy, czy gracze pamiętają drabina, która jest zbugowana, czy niektóre po prostu tekstury, czy dialogi. Ta gra jest strasznie zbugowana i dzięki właśnie Marvinowi próbuję takie coś zrobić. Oczywiście no nie będę się uleczył czy grał na kodach, bo to jest takie trochę średnie. Już raz mi się, dwa razy chyba mi się udało przejść Gothica. Bez kodów oczywiście grało się za małego, jak tam miałem osiem czy ileś lat, to grałem na kodach, bo nie umiałem jeszcze aż tak bardzo grać, nie, nie, nie znałem mechaniki gry i po prostu no to, to aż tak yy, nie, nie, myślę, że nie jakoś nie, nie wiem, nie było złe wtedy, ale to było wtedy. Tutaj jest też parę itemsów na sam początek. Ogólnie no cel jest taki, że mamy jakby, jak to w R P G-ach, postać, którą od zera do bohatera, że tak określę, że na początku jest takim po prostu knypkiem, który nic, nic nie potrafi, uczy się wszystkiego po kolei, musi poznać ten świat, a na końcu to jest takim dosyć konkretnym gościem, konkretny z niego heroes, że tak powiem. Hmm. Pamiętam pierwszy raz, jak właśnie chyba za małego kończyłem grać w Gothica, ale to na kodach, no to wybaczcie. Kończyłem na czterdziestym drugim levelze chyba, to pamiętam. To bardzo, bardzo długo, wiele zadań takich po prostu nie, niezrobionych i na rachu ciachu po prostu takie coś robiłem. I, i no, i wtedy, wtedy było inaczej.
Mam już dość tej paplaniny.
No i zaczynają się fajne dialogi już w Gothicu. Tutaj gram, gadamy z Draxem i z Rose'em, oni są z
Widzę.
Na
nowego obozu.
Mógłbyś.
parę sztuczek mógł...
Ile?
Proponuje nam naukę, że tak powiem, yy, myślistwa czy, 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 czy polowania.
Proszę.
Jeśli podejdziesz do nich zbyt blisko, za... jeśli uda ci się trafić ścierwojada, zanim on dziobnie ciebie, jak najszybciej wyprowadź kolejne uderzenie. Przy odro... A jeśli on...
Tu daje nam jakieś kolejne rady. Yy.
Czego je...
Wielu rzecz wpraw w każdym...
O, no i tutaj są Za punkty nauki możemy się nauczyć tam
Hej!
Czego chcesz?
yy, skórowania, czy, czy, czy tam pazury, jakieś takie właśnie te.
Na co polujecie? Naprawdę? Macie...
Zapytaj.
Dlaczego jest takie?
Dlaczego ten teren...
Jest ścieżki pomiędzy obozami są dość bez... Dlatego le... A kie...
On to nam radzi, żeby się udać do starego
Opowiedz...
Jeśli niech pod żad często kręc i jeszcze...
obozu, gdzie nas właśnie Diego poznaliśmy. I tak też zrobimy.
Gdzie mogę zdobyć jakąś mapę?
Może u...
Jeśli uda mi się zdobyć je bez płacenia, wezmę ile tylko...
Równy z ciebie gość. Powinieneś pomyśleć o dołączeniu do...
Dobra, dziękujemy za pomoc.
Dzięki.
Tylko nie... Niewiele można.
Będę o tym...
Ogólnie to nigdy nie przeszedłem Gothica grając ścieżką, że tak powiem, czy dołączając do obozu bractwa. Gra w starym obozie jest bardzo ciekawa. W nowym zresztą również. I się głowię między tymi dwoma obozami, bo no nie, zabili mi expa, no co za gnoje. Taki ładny ścierwoja, dobra, to idę też zabić. O Jezu. O Jezu. Dobra, kolejny poziom baja. Trzeba się trochę podleczyć, bo tutaj zaraz gdzieś coś zrobimy i będzie buba. Dobra. Zapisik. Często trzeba zapisywać, bo jak się gra skraszuje, to jest masakra. Tutaj nam strażnicy mostu. No i widzimy stary obóz. Niby największy i najstarszy, jak to Diego, Diego powiedział.
A ty dokąd się wybierasz?
Do obozu.
O Jezu. No, uroki tekstur takich.
Chyba nie...
Diego powiedział, że...
W takim razie...
Nie, nie widać po prostu niektórych osób.
Zawsze to samo.
No i właśnie
Myśl...
W tej
grając przekonałem się o tym na własnej skórze, nie widziałem wilka po prostu i mnie zabił. Dobra, jestem u Diega.
Opowiedz mi.
To największy i najpotężniejszy z trzech obozów. Gomez i jego ludzie kontrolują kopalnię, a tym samym cały handel ze światem zewnętrznym. Raz w miesiącu król przysyła nam wszystko, czego potrzebujemy. Mamy staruszka w garści. Przysyła nam broń, chleb, mięso, wszystko. Ty też możesz mieć w tym udział.
A co z pozostałym?
Te dwa obozy zamieszkują szaleńcy, którzy próbują się stąd wydostać za wszelką cenę. No i są jeszcze świry z sekty na wschodzie. Ich obóz znajduje się na środku bagna. Oni z kolei czekają, aż ich bóstwo. Wygląda na to, że jeszcze trochę poczekają. Na
To nie mój problem.
Opo- A co się stanie?
Nie ma za bardzo. Ostatni, który tego spróbował, dotarł na drugą stronę jako trup. Przez to przeklęte magiczne pole można wejść, ale już nigdy się stąd nie wydostanie.
Jeśli jest stąd jakieś wyjście,
Tak ci śpieszno, żeby się stąd wy...
No, główny też cel właśnie tej gry, żeby się wydostać i tam zniszczyć barierę, ale to będzie na samym końcu, że tak określę.
trzymaj się.
Dobra, idziemy zagadać z Torusem. Hmm.
Pewnie masz rację.
Pewnie.
Tylko ludzie Gomeza mają.
Chcę pracować dla Gomeza.
Jak mówił?
Diego powiedział, że to ty podejmujesz takie decyzje.
A? Słuchaj uważnie. Diego podda cię najpierw testowi. To co...
Poro...
Trzeba będzie zrobić test.
Dlaczego?
To nie tym op... A jeśli...
Zyskać sobie popularność, czy tak yy, ten
Na pewno.
Nie, trzymaj.
przymierze cieni.
Potrafię.
O, ale...
Jestem.
To co ci...
Jasne.
Pewien, oczywiście, a to...
Dlaczego?
Bo...
Widzę, że...
Tak, faceta.
No ogólnie przewijam trochę, przewijam, bo zależy mi też na czasie.
Zajmę.
Hmm. No i, i to jest stary obóz, jak kto nie widział, ten, ten pewnie chętnie by zobaczył, a kto wie, to już pewnie zna tą grę na pamięć. Także pójdziemy sobie, myślę, do chatki, którą dostaniemy. Musimy iść za arenę i zapytać się tamtejszego, jakby, nie wiem, gościa, który da nam chatkę i, i po prostu
Lepiej się do tego nie... Jeśli myślisz, że...
sobie ją ogarniemy.
Tylko zachowaj. Jeśli myślisz, że...
Cześć.
Witam.
Hmm, nie widziałem cię jeszcze tutaj.
Tak, trafiłem tu niedawno.
Zdecydowałeś już, do którego...
Nie, masz dla...
Cóż, to zależy, dopóki nie...
Którą chatę mogę zająć?
Którą chatę mogę?
Tamtą.
No i bajka. No i mamy swoją chatkę. Także myślę, że to by był dobry moment, żeby zakończyć jak na razie odcinek. No, co mam powiedzieć, jeśli się wam to podoba, będziecie chcieli taką serię, znaczy na pewno ją nakręcę, bo muszę się zmobilizować, żeby, żeby takie coś w końcu dokończyć, a nie rachu ciachu, za niedługo mnie czeka tak i tak format dysku. Także może chociaż coś wleci. To nic, dzięki bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.